Witam Was w nowym filmie. Czy zauważyłeś kiedyś, że niektórzy ludzie wydają się promieniować inną energią, jakby posiadali wiedzę wykraczającą poza nasze zrozumienie? To fascynujące i nie zawsze mówimy o ludziach, którzy pasują do tego, co uważamy za wspólne. Dzisiaj zajmiemy się tematem, z którego niewielu zdaje sobie sprawę. Ci wysoce uduchowieni ludzie, którzy nie zawsze są spokojni, ale potrafią być zaskakująco intensywni, a nawet niebezpieczni. Zanim jednak zagłębimy się w ten ekscytujący temat, zostaw poniżej swoje like. Nie będziesz chciał przegapić tego, co nadchodzi, a także bardzo pomagasz kanałowi w dalszym tworzeniu takich treści. Chodźmy tam. Kiedy myślimy o duchowości, zwykle wyobrażamy sobie kogoś pogodnego, spokojnego, w harmonii ze wszechświatem. Ale czy zawsze tak jest? Rzeczywistość jest znacznie bardziej złożona. Istnieją głęboko duchowe jednostki, które noszą w sobie wewnętrzną siłę tak intensywną, że może ona budzić strach. Nie mówię o niebezpieczeństwie fizycznym, ale o czymś bardziej subtelnym. Energii, która wpływa na umysły i dusze otaczających ich osób. Ci ludzie nie tylko medytują i praktykują pozytywne afirmacje. To tak, jakby miały bezpośrednie połączenie z uniwersalnymi prawdami, których większość nie jest w stanie dostrzec. W tym miejscu historia staje się intrygująca, ponieważ niedocenianie tych ludzi może być kosztownym błędem. Wyobraź sobie, że stoisz przed kimś, kto patrzy bezpośrednio na ciebie. Nie jest to magia ani moc mistyczna, ale niezwykły wgląd, który kultywowali przez lata autorefleksji i praktyk duchowych. Ci ludzie mają niemal nadprzyrodzoną zdolność patrzenia poza słowa, czyny, a nawet ukryte intencje. Jak za pomocą specjalnego obiektywu dokładnie wykrywają nasze niepewności, lęki i małe kłamstwa. To tak, jakby były wykrywaczami kłamstw, co czyni je groźnymi przeciwnikami w każdej interakcji społecznej lub zawodowej. Ta umiejętność nie bierze się znikąd. Jest owocem wnikliwej obserwacji i wyrafinowanej intuicji rozwijanej przez lata samowiedzy. Na przykład podczas negocjacji, zanim powiesz słowo, rozmówca już wie, czego chcesz i jaki będzie twój następny ruch. Ten poziom zrozumienia sprawia, że praktycznie nie da się nimi manipulować, a ci, którzy tego próbują, często spotykają się z druzgocącymi skutkami. Co więcej, ich obecność może być niemal inwazyjna, odsłaniając prawdy o nas samych, z którymi wolelibyśmy nie mierzyć się.
Ale jest coś jeszcze bardziej imponującego. Jego przekonanie. Przypomnij sobie, kiedy ostatni raz byłeś czegoś absolutnie pewny. Pomnóż tę pewność przez 1000 i rozszerz ją na wszystkie aspekty swojego życia. Tak żyje wielu z tych ludzi, kierując się przekonaniami ukształtowanymi przez lata osobistych doświadczeń i głębokie chwile introspekcji. Ta stanowczość nie chwieje się w obliczu zewnętrznej krytyki i wątpliwości. Nie muszą krzyczeć ani uciekać się do emocjonalnych argumentów. Jego spokój i bezpieczeństwo rozbrajają każdego od początku kłótni. To przekonanie wykracza poza proste przekonania, jest misją życiową. Kiedy decydują się walczyć w jakiejś sprawie, stają się siłami nie do powstrzymania. Jego odporność emocjonalna jest również niezwykła. Podczas gdy większość ulega trudnościom życiowym, przeżywają przeciwności losu z niemal nadprzyrodzonym spokojem. Nie dlatego, że nie czują bólu, ale dlatego, że rozumieją, że wszystko jest częścią większego celu. Wyzwania są dla nich szansą na rozwój i sprawdzianem wewnętrznej siły. Ta perspektywa daje im ogromną przewagę w każdej sytuacji presji. Wyobraź sobie, że jesteś w kryzysie, w którym wszyscy tracą kontrolę, ale ta duchowa osoba pozostaje spokojna, podejmując jasne i prawidłowe decyzje. Ta samokontrola może wprawiać innych w zakłopotanie, gdyż nie poddają się ulotnym emocjom. Co więcej, ich zdolność do pokonywania strachu czyni je jeszcze potężniejszymi. Dla nich strach jest po prostu kolejną emocją, czymś, co mogą zrozumieć i pokonać. Nawet śmierci się nie boi, ale postrzega się ją jako naturalną zmianę, co czyni je odważnymi i trudnymi do przewidzenia. Z drugiej strony jeszcze bardziej wyróżnia ich oderwanie od rzeczy materialnych. Choć wielu goni za pieniędzmi, statusem i majątkiem, odnajdują wartość w tym, co duchowe, w tym, co nieuchwytne. Uwalnia ich to od presji świata materialnego, czyniąc ich odpornymi na zagrożenia związane z bogactwem i prestiżem. Grają w zupełnie inną grę, w której nie obowiązują konwencjonalne zasady. Jego walutą jest rozwój duchowy, spokój wewnętrzny i prawda. Wreszcie wpływ, jaki ci ludzie wywierają na swoje środowisko, jest niemal magiczny. Nie muszą narzucać swoich opinii. Sama jego obecność przemienia otoczenie, uspokajając napięcia i kierując innych w stronę większej introspekcji.
Jednakże wpływ ten może być również niebezpieczny, jeśli nie należy się z nim ostrożnie obchodzić. W skrajnych przypadkach jego siła przyciągania może wygenerować dynamikę zależności, a nawet uwielbienia, co podkreśla potrzebę zadawania pytań, nawet tym, których głęboko podziwiamy. Jeśli dotarłeś tak daleko, gratuluję. Jesteś jednym z niewielu, którzy mają wystarczająco dużo czasu, aby zanurzyć się w tak głębokim temacie. Do następnego razu.